Siemanko, tutaj First, a to jest drugi odcinek z serii Kanciasty First. Tak, i nazbierałem między odcinkiem tym a drugim trochę sandu i zrobiłem sandstone'a. Nie wiem, czy dobrze mówię. No i dzisiaj dokończamy budowę domu. No i jedziemy. Już na początku fail. To to jest koks. Dobra. Tak, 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 tak. Jak mi zabraknie, to będzie masakra. Tak będę musiał jeszcze trochę nazbierać. Teraz tak, ja tutaj całe źle zrobiłem. Tutaj powinien iść sandstone. Tutaj półpłytki. Sandstone, półpłytki. Już nie będę tego przyspieszał, bo to ile to potrwa tej robienie, pod, robienie tej podłogi. pięć minut. No, mówię. Tyk, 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 tyk. Zmienię to sobie na jedynkę i na dwójkę. Sześć, jeszcze po pół płytki. Dobra. Robimy pół płytek z tego. No, tyle na bank wystarczy. O, lis mi kaczkę zjadł. O, to zołza. Ile tych krokodylsów. Zrobimy sobie potem zbroję. Mhm. Teraz tak. Pół płytki to, pół płytki to, płytki to.
A ty czego kot chcesz? Dopiero przygarnę jakiegoś kota, jak będę miał już dla niego zrobione wszystko. Więc na razie nie ma. Tak dobrze. O, budzik. No. Jest dobrze. Dobra, teraz tak. Pójdziemy po drewno. I zrobimy ściany. Tak, gdy wiecie co, jeszcze sandu muszę nazbierać, żeby na szkło przetopić. No i budzik wyłączony. Dobra. Może telefon. Muszę szkło porobić. A, tyle powinno wystarczyć i zrobimy glass panes. Tak. Tutaj mówię, ile tego dirtu nazbierałem, jak ten. Tak, to tylko trzy diamenty znalazłem tam w jaskini. Tam jest na dole taka jaskinia, bo chciałem do samego bedrocka zrobić takie schody. Tam nic nie ma. Więc mówię, tego niewiele zrobiłem. I wszystko postaram się robić nagrywając. Oczywiście jak mm, będzie jakiś większy projekt, to będę, to będę albo pomijał, albo robił przyspieszenia. To już nie wiem, zależy. Zależy, jak będę miał czas, ochotę. No, mówię. Taki zwyczajny domek. No, taki... O, zrobimy taką... Takie przerwę na okno.
Teraz tak, gdzie tu machnąć okno? Tutaj. Dobra. To tak zostawię, tylko to bardziej ogrodzę. I od tego ściana. O. Tak. Gdzie będą drzwi? Drzwi będą tutaj i tutaj. Czyli sobie zaznaczę. O. O, i tutaj będą okna. No, i to będzie pasować. Mamy podwójne drzwi. Mhm. A tutaj szkło, ładnie. O, się przytapia. Tyk, tyk. Tak. No. I dach zrobię też w osobnym odcinku i magazyn wraz z nim. No, magazyn i to będzie w osobnym odcinku. Teraz muszę jakoś wejść na te... Albo nie, nie muszę wejść na te płotki. Po prostu drugie jakby... Dru, dwa wysokość płotków. Bo żeby mi nic się tu nie wdrapało. Nawet dawaj, gdzie ja to postawiłem. Lekki nieogar. Zbieramy bambusa. Albo trzcinę, jak to woli. Ło, ale co za zgraja myszy. Czy... Bo... Nie dość, że to takie małe, to jeszcze ucieka. Ja nie chcę mieć myszy w domu. No. Sadzonki wypadają. A pan tu czego? Ja patrzcie, jaki... Jeszcze mnie... Tu... No.
Tutaj. No i mam taką jeszcze wolną przestrzeń i myślę, co właśnie z tym zrobić. A to się wymyśli. Dobra. Zrobiło się. Włożymy kurczaka albo kaczkę. Nie wiem. O, jest glass panes. A i zabrakło jednego. No, mam nadzieję, że trzydzieści trzy wystarczy. trzydzieści dwa, sorry. trzydzieści dwa glass pane'ów. A tam co? No patrzcie, co te szczury... No. To denerw-, zdenerwowały mnie. No i właśnie problem. I nie mogę mieć glass pane'ów. I jest lipa. I muszę zwykłe ten mieć szyby. Myślę, że w jeden zero to naprawili, bo jak nie, to będzie taka lipa, wam powiem. To już jest masakra. Muszę oszpecić ten teren niestety, żeby uzbierać. Zbieramy to ręką. Dobra. Czy ile tego sandu jest? O, dobra. Muszę się pożywić i wytępić tą mysz. A kysz. czterdzieści. To wystarczy. Powinno przynajmniej. Wiecie co? Myślę, że w następnym odcinku zrobimy taką małą przerwę między budowaniem i wybierzemy się na jaskinię. No, bo że mi się kończy węgiel. No. Jeszcze co by tu jeszcze wam ciekawego powiedzieć.
No ale nic. Tamta wysepka, byłem na niej raz. Po drewno na samym początku, jak zacząłem grać, bo tutaj nie było żadnego drz-, nie, było jedno bodajże, ale mi nie wypadła sadzonka z niego. I... I ten... Jaki noger. I tam też jest taka wysepka. Wow, ale mi się koni nar-, naruchało, że tak powiem. Co one chcą ode mnie? A idźcie wy! Ja was nie chcę tu widzieć. Zrozumiano? A kysz! No. I tutaj kończymy odcinek niestety zabijając. Ko-, nie, nie zabijając, prawie zabijając. No. Kończymy odcinek. Myślę, że było fajnie. Łapka w górę, komentarz i sub mile widziany. Hejtuchów nie przyjmujemy. No i cześć!